No i gotowe. Wow, mamo, upiekłaś dla mnie tort, jest przepiękny. Z jagodami twój ulubiony. Wygląda wspaniale, dziękuję.
Ależ słodko pachnie, przepiękny tort.
Mama zrobiła go na moje urodziny, tato, proszę nie zjadaj go.
No spróbuję się powstrzymać.
O, to na pewno pierwsi goście. Wszystkiego najlepszego dla mojej największej na świecie przyjaciółki. O, jesteś wreszcie, wchodź. Tak się cieszę, że przyszłaś. No jak mogłabym nie przyjść na urodziny mojej psiapsi? Halo, halo, hej dziewczyny. O, i jest mój kuzyn. Haha, wszystkiego najlepszego, staruszko. Moja mama sama upiekła dla mnie tort urodzinowy. Mmm, ciocia piecze najlepsze torty na świecie. O, dzień dobry. Dzień dobry. Cześć, ciociu. Hej, otworzysz prezent ode mnie? Już? Może trochę później. Nie jesteś ciekawa, co dla ciebie mamy? Jasne, że jestem, ale cierpliwie poczekam na wszystkich gości. Dzień dobry. Dzień dobry, Basiu. Miło, że wpadłaś. Zostałam zaproszona, więc przyszłam. Wspaniale, zapraszam. Hejo, hejo! O, no i wszyscy goście w komplecie. A więc czas otworzyć prezenty. O, a to kto? Zaczekajcie, pójdę sprawdzić. A, a Ania? Na, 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 Nadia? No a kogo się spodziewałaś? Myślałaś, że nie przyjdę na twoje urodziny? Nie przypominam sobie, żebym wysyłała do ciebie zaproszenie. A, oj tam, oj tam, pewnie zapomniałaś, co? No ale nie martw się, przecież już jestem. No, no skoro już jesteś, to chodź. A, na pewno będzie super imprezka. Ania do nas dołączyła. Ania? Zaprosiłaś ją? No, Ania sama postanowiła się wprosić. Tak, wiem, wiem, wszyscy na pewno bardzo się cieszycie. Nie martw się, wszystko będzie dobrze. Ania nie zepsuje twoich urodzin. Czas otworzyć prezenty. No właśnie, a gdzie prezent ode mnie? Tutaj! Postanowiłam go otworzyć za Nadię. Wow, nowa gierka, super! Otworzyłaś mój prezent? Jak mogłaś? A co to za różnica, czy ja go otworzyłam, czy ty byś go otworzyła? Oddaj mi to, to mój prezent. No masz, przecież ci nie ukradnę. Zabrałaś mi całą radość z otwierania go. Oj, nie martw się, otwórz prezent ode mnie.
Oj, mam nadzieję, że chociaż ci się podoba. To prezent ode mnie i od moich rodziców.
Fantastyczna gra, uwielbiam ją. Teraz czas na prezent ode mnie, ode mnie. No pokaż, co tam masz. Proszę. Dziękuję. <gasps> To pamiętnik! Ale super! Będziesz mogła opisywać nasze najlepsze chwile spędzone razem. O, jest ekstra! To joga! Skąd wiedziałeś, że chcę zacząć trenować? <laughs> Podpytałam twoich rodziców. Wow, dzięki! A Ania to tak bez prezentu przyszła? <laughs> No jakbyś jej nie znała. Och, prezenty nie są najważniejsze. Najważniejsze jest to, że jesteśmy tu razem. No dobra, ale gdzie jest Ania? Piniata? Ale super! <laughs> Haha! Zostaw! Wszyscy będziemy się bawić. Dobra, dobra, uderzę parę razy. Ojć! Oj, pękła. <laughs> No ale o to chyba chodziło, co nie? Ale ty jesteś wredna, Ania. Wszyscy chcieliśmy w nią uderzać, każdy chciał się bawić. Jesteś okropna, nie wiem, po co w ogóle tutaj przyszłaś. A ty co się wtrącasz, to nie twoje urodziny. Ani nie twoje, tylko moje, a ty wszystko psujesz. Dobra, no już będę grzeczna, już nic nie będę psuć, obiecuję. Mm, och, nie wiem, nie wiem czemu jesteś taka wredna.
Oj, to było do przewidzenia, że będzie się tak zachowywać. No niestety, ona zawsze taka jest.
Uuu, która z nas wyżej skacze? <laughs> Obie skaczecie bardzo wysoko. Ach, co za kidy. Jak dzieciaczki małe. A, co by tu porobić? Może... O, pamiętnik? Haha, no to może zapiszę coś w pamiętniku.
Nie przypominam sobie, żeby Nadia zapraszała Anię. Na pewno jest zła, że przyszła na jej urodziny. Wiem, kochanie, Ania jest zawsze taka wredna. Ciągle broi, trzeba jej pilnować. Oj tak, no dobrze, może pokroimy tort.
Aha, kilka stron zapisane. No i super, Nadia będzie miała pamiątkę po mnie.
A pamiętasz, jak byliśmy mniejsi, to wchodziliśmy na ten domek. Świetnie się tutaj razem bawiliśmy.
No pewnie, że pamiętam. Hej, ja też chcę wejść do domku. Wow, jest tutaj całkiem miło. Dzieci, czas na tort. Wow, tort, super! Tort? Muszę być pierwsza. Hej, weź się nie pchaj, ja pierwszy wychodzę. Nie, przepuść mnie. Mmm, pyszny tort.
<laughs> Siadajcie do stołu.
Ja też chcę, ja też chcę kawałek tortu. A gdzie jest Artur? Nie wiem, chyba został w ogrodzie.
Ła, głupia wariatka, popchnęła mnie! Moja noga! Pójdę sprawdzić, czy coś się nie stało.
Ania, zrobiłaś mu coś? <laughs> No co ja bym mogła mu zrobić? Oszalałaś?
Artur, co się stało?
Ania mnie popchnęła i spadłem z drabinki. Strasznie boli mnie noga, wuja.
O, rety, może pojedziemy do szpitala?
No sam nie wiem, ale naprawdę mocno boli. Co się dzieje?
Artura bardzo boli noga, Ania go zepchnęła z drabinki.
Mam dosyć tej dziewuchy. Ciociu, nie gniewaj się, ale chyba będę musiał jechać do szpitala, bardzo boli. Kochanie, przecież na ciebie się nie gniewam, to nie twoja wina, oczywiście jedziemy do szpitala.
To ja pojadę, a ty zostań z dziewczynkami.
Dobrze. Ojej, bardzo cię boli.
No, boli coraz mocniej i puchnie.
Ania jest nie, nie, niepoważna. Jak ona mogła cię zepchnąć?
No dobrze, teraz nie ma co gadać, musimy jechać do szpitala.
Świetnie, urodziny bez mojego najlepszego kuzyna. Skarbie, nie smuć się, wyprawimy urodziny jeszcze raz. Mamo, ja jej nienawidzę, nie wiem, po co w ogóle tu przyszła. No już, przestań, nie smutaj, proszę, bo nam też jest smutno. No właśnie, chciałyśmy, żebyś była dzisiaj szczęśliwa. W ogóle nie jestem, Ania zepsuła całe moje urodziny. Bla, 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 Ania zepsuła, Ania tamto, Ania, a ja sobie zjem kawałek tortu. Natychmiast odejdź od tego tortu! Ojejcia, co pani taka zła? Zepsułaś urodziny mojej córki, wynoś się stąd! O, ale pani krzyczy, powiem mamie.
To ja powiem twojej mamie, co żeś tu narobiła.
A to ja już lepiej pójdę. Idź, idź i więcej nie wracaj. Córeczko, może kawałek twojego ulubionego tortu poprawi ci humor? Nie, mamo, wolę poczekać na Artura. Na pewno wróci ze szpitala i wtedy zjemy razem tort. No właśnie, poczekamy na niego. No dobrze, dziewczynki, Ania już sobie poszła, możecie wrócić do zabawy. Ja jakoś nie mam ochoty się już bawić, mamo. No nie dziwne, na pewno bardzo ci przykro.
Na szczęście noga nie jest złamana, tylko skręcona, ale będziesz musiał się oszczędzać. Och, tak mi przykro, Artur. Założę ci gips.
Artur z gipsem na nodze wrócił na urodziny swojej ulubionej kuzynki. Jednak impreza nie była już taka udana. Nadii było bardzo przykro, że Ania wprosiła się na jej urodziny i spowodowała taki wypadek. Jeśli spodobała Ci się ta historyjka, zostaw proszę łapkę w górę. Zasubskrybuj kanał Bajolanki i bądź na bieżąco z nowymi odcinkami. Do usłyszenia! Pa!